Dzisiaj witamy w kanale y, Zamaskowani. Dzisiaj myjemy zęby. Szczoteczką Hizio, Hizio i Fizio wam zademonstrują, jak się myje dzisiaj zęby. Ja pierwsza. Nie, ja pierwsza.
Ja!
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 Ja! Tak, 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 a, a to jest szczoteczka! Wygrałam, szczoteczka bardziej boli.
Nie! Włożyłaś mi włosy do oka. Ja pierwsza.
Macie wydupie to oko. Nakładam pastę, zakręć to. Zakręć to, mówię. Masz problem. Wkładamy i myjemy. Najpierw w prawo, potem w lewo, potem przód. Zęby jak u królika. Potem ruchem okrężnym. Widzicie, jak się myje zęby?
Ja już płuczę.
Potem płuczemy. To jest ostre! Widziałam? Fu. Ja się nie dowie. I to koniec naszego odcinka.